Fabryka Sztuk zaprasza 2 czerwca w godzinach od 10 do 17 na dziewiątą edycję Pchlego Targu. Tradycyjnie w pierwszą niedzielę czerwca tczewska Starówka tętni życiem za sprawą handlu pod chmurką. Z różnych stron Polski zjeżdżają wystawcy, którzy oferują starocie, książki i produkty handmade. Tczewianie również włączają się w to wydarzenie i wystawiają swoje kramy.
Bardzo serdecznie zapraszam 2 czerwca Pchli Targ po raz 9 w Tczewie. Stare Miasto będzie kolorowe, różnorodne, handel od 10 do 17, poza handlem oczywiście animacje, występy, warsztaty. Zapraszamy.
Targowi różnorodności towarzyszyć będą występy artystów ulicznych. W tym roku pojawi się kataryniarz, czarodziej i smok na szczudłach. Zostanie zorganizowana strefa aktywnej zabawy dla dzieci, a także będzie można spróbować swoich sił w lepieniu garnka z gliny na kole garncarskim. Z kolei na Skwerze Różanym usłyszymy klimatyczną muzykę.
Piwniczko mała, szara, ponura i zła, tyś moją młodość zabrała, zabierasz mi ją co dnia.